Choinka w centrum Kościerzyny to bożonarodzeniowa tradycja kultywowana od lat. Pojawia się zawsze przed Mikołajkami, które obchodzimy 6 grudnia. W specjalnie przygotowanym miejscu na środku rynku ustawiają drzewko kościerscy strażacy. Okazała jodła kalifornijska rosła przez 26 lat przy ulicy Małej Kolejowej. Właściciele zdecydowali się przekazać ją miastu, by przypominała o zbliżających się świętach Bożego Narodzenia. Nasz reporter Henryk Baszanowski nie omieszkał zapytać przechodniów, jak podoba im się tegoroczne drzewko.
Podoba się pani w tym roku ta choinka, która jest na rynku?
Bardzo, bardzo. Nigdzie nie była taka ładna jak w tym roku.
W tym roku się udało, prawda?
No, taka jest do samego dołu i taka super.
Przepiękna. Jeszcze jak będzie udekorowana, to będzie super piękna.
Boże Narodzenie zawsze kojarzy się z świętami bardzo miłymi, dlatego że przychodzi Mikołaj, są takie rodzinne, że wszyscy się spotykają, siadają przy jednym stole, czekają na gościa. Wszyscy wiemy, czym Boże Narodzenie jest dla nas i każdy oczekuje jakichś niespodzianek. I dlatego już jak widać tu w Kościerzynie na rynku, <laughs> tak przypadkowo dzisiaj się tu znalazłem, ale cieszę się, że te tradycje w większości miejsc już zaczynają nabierać tempa.
Świąteczny nastrój nie udzielił się wszystkim, nie zabrakło oceny negatywnej.
Nie wypowiadam się na ten temat. Według mnie to jest morderstwo choinki, to znaczy sosny.
No właśnie, bo ładna.
Nie, to jest w tym momencie morderstwo.
To jest jodła kalifornijska.
Ale mogła dalej rosnąć w lesie.
Większość mieszkańców cieszy jednak widok zielonego drzewka, na którym wkrótce pojawią się świąteczne ozdoby.
Jeszcze nie widać, jak to wszystko będzie wyglądało. Dopiero co się okaże, jak będzie już jakiś wystrój. Ale może być, tak? Akurat tutaj na środku. No, myślę, że będzie fajnie.
Choinka jest bardzo ładna. Choinka zawsze sama w sobie jest piękna, nawet bez ozdób, wszelkich ozdób.
Ale mówimy konkretnie o tej dzisiejszej.
Ja właśnie patrzę na tą choinkę, patrzę i podziwiam.
Takiej chyba jeszcze nie było.
Przepiękna, przepiękna choinka, naprawdę śliczna.
Kościerzyna jest już więc oficjalnie gotowa na nadejście świąt. Już w piątek o 10:00 pod choinką z najmłodszymi spotka się Mikołaj, a większa grupa zmotoryzowanych świętych pojawi się na rynku w sobotę o 12:00, kiedy to rozpocznie się trzecia edycja akcji Mikołaje na motorach.